Siemano widzowie, gramy się w Fortnite'a. Yy, rozdział drugi, sezon, nie, sezon drugi. No i gramy dziś w nowy sezon właśnie, rozdział tam. I już mam kupiony karnet, już dobiłem do wilka i dzisiaj właśnie zagramy tym wilkiem. Polecimy właśnie dziś sobie tam na domki, po, le, po mojej tam prawej stronie, na które się patrzę i właśnie tam polecimy. Wiecie widzowie? Ponieważ, bo tam jest, bo w okolicach, w różnych miejscach są banki i w tych bankach możesz zrobić medaliony ogórka lub, a w jednym jest taki boss, który może zrobić właśnie medaliony wilka. Ale ja dla mnie jest to, dobra, lecimy, ale dla mnie jest jedna rzecz dziwna, bo wróciły właśnie, dalej są te wyspy, a, a przecież katany już odeszły, maski ognia, teleportacji też odeszły. No co się dostaje właśnie za bossa? To jest ciekawe. Może wypróbu... Dobra, wypróbujemy to w odcinku. Jak dacie, jak dacie przed tym odcinkiem subskrypcję i łapeczkę w górę. No to zaczynamy. Lądujemy właśnie w tym domku i tam szukamy ten właśnie broni i pokażę wam dzisiaj no, nowe bronie i różne rzeczy. Czyli zaraz pójdziemy do banku. Zobaczmy, otwórzmy skrzynię i mamy nową broń. To mamy, mamy, mamy tą zieloną broń i pistolet nowy, patrzcie. Ale już rzucić, to jest taki radar. I on wtedy wykrywa graczy i skrzynki. Mamy taki dynamit, który otwierają różne sejfy. No i mamy taki, taki, taką snajpę przy, w ręce właśnie. O! Rękawice lodu. Przez nie właśnie możecie tak bić, albo możecie tak się fajnie ślizgać na nich. Właśnie ja je lubię i dzisiaj nimi właśnie będziemy grali. Dobra, pompa, która już jest, no wiecie, już jest w Fortnite. O, mała pompa, którą ja też bardzo lubię. Ja wolę tą ma- miałą pompę. Wypijmy picia. Tutaj znaleźliśmy siorby, czyli... I próbujemy, wiadomo, zawsze próbujemy zająć pierwsze miejsce. Patrzymy do skrzynki. O, kasa! Bo tutaj są takie, takie domki, tam gdzie można za kasę lub za medaliony ogórka kupować różne rzeczy. I właśnie spróbuję pójść, spróbujemy pójść dzisiaj do sklepiku, ale nie jestem pewna, czy pójdziemy, coś kupimy. No ale zobaczymy. Oj, dobra, jest ten, ten karabin. Weźmy sobie szybko go. O, zniszczmy to, żeby się uleczyć. Dobra, zbudujmy, żeby właśnie tak szybciej, ale... Czekaj, nie da się jakoś zbudować. O, dobra, udało się coś. Coś się udało jednak. Czyli teraz... O, dobra, i teraz się bardzo dobrze udało zrobić, czyli... Gramy dalej, dalej. O, widzicie na mapie taki safe? No i jest dużo safe'ów, jest taki jeden boss. Prawda? Ale wyspy wróciły.
Przypominam, przypominam wam. Nagram odcinek z wysp, co wypada z wysp, jak już nie ma katan i masek. Nagram wam to, tylko mus-, obiecujecie, że wydacie pod tym filmem subskrypcję i łapeczkę w górę. Ej, dobra, kroki, trzeba być cichy. Przygotujcie. Ja polecam wam kupić karnet, bo ten karnet jest bardzo fajny, bojowy. Ja właśnie sobie go kupiłem i nagram wam odcinek, jak ogórka, y, jak zdobędę ogórka, to nagram wam taki odcinek, że y, wszystko z ogórkiem. Będę grał i wam pokażę taki jeden odcinek nagram, jak gram wszystkim z ogórka. Ale bierzemy wszystko. Będę, muszę być, muszę być przygotowany, dobra. Ale gramy dalej. Gdzie są te kroki? Dobra, zbudujmy sobie tu. Zaraz właśnie może pójdziemy na dach, czy co? Bo ja nie wiem, gdzie on chodzi. Dziwne. Ale na bank chyba pójdziemy zaraz. Powinno, pójdziemy. Ale uważać, zmieńmy to. A tego się jakoś nie dało, to dziwne. Wiecie, widzowie? O, jest komputerek, widać na mapie i ten bank, do którego pójdziemy. A jak otworzy, a jak otworzycie bank, to potem zawsze odezwie się taka armia, która będzie zaczynała cię atakować. I pewnie mnie też zaatakuje. Gdzie on chodzi? Może to skoczymy na dach. Dobra, skaczemy. Gdzie ty jesteś? Muszę cię znaleźć. Nie widać cię w ogóle, wiesz? O, jest! Przejął! Co on zrobił? O, kasa. Ale go pokonaliśmy. Mamy już jedną osobę zabitą, już sześćdziesiąt pięć osób. To chyba lecimy na ten bank. Czy nie? Patrzcie. Wyskakujemy sobie. O, patrzcie, to jest takie fajne. Jak to rzucicie, to wam się właśnie taki murek fajny rzuci. Patrzcie. Że to możecie stać, możecie to otwierać i zamykać. Właśnie to jest taka, taka baza, jak chcecie z kimś walczyć, to możecie zbudować i tak możecie walczyć. Widzicie? Jaka fajne? I ma osiemset H P do tego, no to też dużo. Właśnie, to chodź. Dobra, weźmy dynamity, bo potem mogą się przydać. Schodźmy na dół. Dobra, i dawajcie. O, uleczmy się tym. Dobra, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Dobra, żeby się uleczyć. Dobra, my już musimy jeszcze tylko dzisiaj znaleźć tego niebieskiego i będziemy mieli już całe uleczone. Patrzcie, tak się bije tym, tymi no, rękawicami, a tak właśnie możecie jeździć na nich. Fajne, ja je lubię. I jeszcze jest, bo doszła katana, ale doszł taki kij baseballowy, który jest podobny do katany i to bardzo. Czyli idziemy na ten bank. O, ta strefa będzie, ale no, no, może zdążymy, może nie zdążymy, różnie będzie. O, torba, weź się wróciły te torby z nowe, innego sezonu, ale fajne, te torby są fajne, bo dają... O, i to właśnie nowa broń, taka, takim laserem strzela, kolejna torba.
O, ich jest ten kij baseballowy. Wezmę sobie za to, bo ja wolę kij baseballowy, bo już grałem w te rundy. No, a wy ten, widzowie, możecie wypróbować sobie ten, to, ten, ten, ten pistolecik tamty. Ja, ja w tym odcinku nie wypróbuję, za to wypróbujemy wam kij baseballowy i rękawice już wypróbowałem. Czyli teraz jeszcze wypróbujemy kij później dla was. Może trochę później wypróbujemy taki i napijmy się, żeby, bo będzie bitka. Patrzcie, będziemy przez to. Dobra, niszczymy, niszczymy. Dobra, wchodzimy, patrzcie. Patrzymy, czy nikogo nie ma. Widzicie? Jest, idziemy, idźmy, idźmy. Dobra, widzicie, jest ten safe. Szybko trzeba dać tutaj wybuchy. Szybko trzeba to umieścić te ramy. Dobra, umieściliśmy. A trzeba szybko spadać, bo ludzie idą, ludzie idą. Idą, idzie właśnie ta armia teraz. Musimy się dobrze przygotować. Teraz musimy chwilę tu poczekać na dachu, żeby nas nie zauważyli i sobie pozbierać tu właśnie. Chwilę poczekać, aż tutaj na górze nam się będzie już całe. Wtedy to są fazy ataku. Wtedy jak przejdzie całe, to bank się otworzy i tam możemy iść od razu na niego. Dobra, pierwsza faza już jest. Pojawili się ludzie. Dobra. Tam, o, biegają, widzicie? Biegają sobie. Zaraz będzie druga faza już, koniec. Dobra, już. Co się stało? Wyłączyło się, czy co? Ej, czemu się wyłączyła faza? To było dziwne. Lecą na mnie ludzie. On strzela. Dobra. A dawajcie. Czekajmy tutaj, o co chodzi? Ej, co? Armia tylna, armia tylna idzie, armia tylna, uciekać. Szybko, rękawice się teraz przydadzą, patrzcie, widzowie. Szybko rękawicami. Tutaj uciekajmy, uciekamy, bo jednak nie rękawicami, musimy zmienić pozę i patrzcie tutaj. Tutaj będą przydadzą się już nam rękawice. Nie otwieramy torby, nie mamy czasu na to, musimy spadać, to bo zaraz ta strefa i oni nas zabiją. Czyli patrzcie, jak się idzie tym. Są, te rękawice są bardzo fajne. O dobra, samochodem pojedziemy sobie. No pewnie lubicie Fortnite. Ja właśnie lubię grać w Fortnite, dla mnie to jest bardzo fajna gra. Jutro powinien... Jutro damy chyba... Jutro powinien być kole, kolejny odcinek. Jutro powinien być kolejny odcinek tak od piętnastej. Dobra, o, właśnie to jest ten sklepik. Przygotujmy się, zaraz do niego będziemy iść. Dobra, kijem baseballowym na niego. Dawajcie, idziemy na niego. Przebijam się przez okno. Dawajcie, tutaj trzeba iść na dół. Zejść na dół trzeba. Do niej i to jeszcze sklepik, to jeszcze sklepik. Widzicie, ile rzeczy?
Gdzie, gdzie się kupuje rzeczy? A tutaj są za, tutaj są zawsze za medaliony ogórka, ale nie mam ich. Tutaj można kupić takie pistolety różne. Ale, o, to, Dar Senpai, ale nie mamy ten, medalionu. Szkoda. Właśnie ten medalion ogórka trzeba zdobywać, bo on jest bardzo przydatny. O, o dobra, naboje też się przydadzą. Mam tu różne bronie. Taki, taki pistolet. Ale chyba nie, nie kupujemy go. Dobra, nie wiem co kupić. Dobra, kupmy to. Patrzcie, za to. I tak mam dobry skład. Czyli... O, zrobiliśmy misję. Kup, kup jakiś przy na czarnym rynku. Ej, dobra. Już tu widziałem gościa, ale nie jestem pewny. Spadajmy od nich. Niech sobie chwilę pożyją jeszcze. Ale i tak pewnie wygramy. Tak, bo jesteśmy dobrzy. Dawajcie, idziemy. Tu. Dobra, i szybko kijem teraz pójdziemy sobie gdzieś. Widzicie? On właśnie ten kij jest fajny, mi się podoba. Bo jak go tak naładujecie, to on zrobi taki fajny atak, naprawdę. Wypróbujcie sobie to sami, albo ja wam później pokażę, jak będzie mi potrzebny ten super atak. No ale... Ile oceniacie? Napiszcie w komentarzu, na ile oceniacie ten nowy sezon. Ja oceniam... No sześć, no... Na dziesięć procent. Fajny. Oceniacie od jednego do dziesięciu. Ja oceniam na dziesięć, naprawdę. Ten sezon jest kozacki dla mnie. Zobaczmy, na co ta rolka jeździ. Czy na bank jedzie, a nie, tam do tyłu jedzie. No, to ja... Dawajcie, to ja... Idę. Widzicie, jak spadłem, to nie zacząłem żyć. Bo chodźmy do góry szybko do... Do sejfu. Dobra. Ej, dobra. To chyba, chyba już bank wybuchł, albo nie wiem co. A to jest inny bank, w którym my byliśmy. To jest inny w ogóle bank. Dobra, wchodzimy do niego. Patrzymy, nikogo nie ma. Zejdźmy tu. Ej, bank otwarty już. To znaczy, że też tu pewnie jest. Patrzcie, ile hajsu zostawił ten gość. Ja, takie fajne bronie zostawił i tyle hajsu. Ile lekarstw, naprawdę. Ile on to zostawił. Dawajcie, bierzemy sobie. To się później mi się przyda. Wiecie, to są te skarbce. Ej, to, było, to była moneta ogóra. To właśnie była w tym. W tym pudełku. A tam była druga, to, czyli to były dwie monety ogóra. Czyli bierzemy to. Idziemy do góry.
O, bo jeszcze można pociąg rozka- za, za, zabić, bo w pociągu też jest taki właśnie safe, ale tam atakuje właśnie, to jak to powiem, tam atakuje, jak to mam to powiedzieć, takie działka, które trzeba dynamitami zniszczyć lub pistoletami. I to jest taki, taka, no taka ciężarówka, w której musisz zabić kierowcę, potem ochroniarzy, wy, nie, musisz jednego ochroniarza, potem kierowcę zabić, potem musisz otworzyć safe, wtedy będą się po-, pojawiali ochroniarze, których musisz pozabijać, a potem otworzy ci się safe i możesz wziąć sobie stąd itemy, jak, jakie ci tam wypadną, a potem możesz normalnie tym jeździć. A w dodatku na tyłu są takie specjalne miejsca, że jak grasz w drużynie, to jedna osoba kieruje, a inne są tak na tyłach. Naprawdę fajne. No ale my gramy dzisiaj i chcę wam trochę pokazać tego sy- O, widzicie ta ciężarówka? O, dwie jeżdżą teraz, fajnie. Ale nie będziemy, bo są już za strefą. Jeżdżą sobie. Ej, dobra, widać dziś medalion. W ty-, tym odcinku też medalionu nie zdobędziemy, ale nie wiem kiedy. Może, może w tym sezonie w ogóle medalionu nie zdobędziemy. A, a, a zdobędziemy, bo obiecywałem wam, że zro-, pójdę na, na wyspy i zobaczymy, coś z nich się dropa. Zdobędzie się z niego, ale pamiętajcie, wy musicie dać subskrypcję i łapkę. Inaczej tego nie zrobię. Sprawdzę później. Widzowie. Czyli jest, dobra, patrzymy, patrzymy, czy ktoś tu jest. Jak jest medalionem, gdzieś tu powinien chodzić. Może uciekamy z tego miasta. Dobra, jeszcze chwilę poczekajmy w tym mieście. No i dynamit chyba zostawimy, bo nam się przyda. No nie wiem, czy dynamit jest taki potrzebny nam dynamit. Wiecie, widzowie? Dynamit nie jest taki nam bardzo potrzebny. O, dobra, weźmy. No i zmieniliśmy właśnie. Opłacało się wejść, że to on penis dynamit. Wiecie, widzowie, no i dawajcie, ruszamy. Patrzcie, kijem. Patrzcie, używam jego taką moc, ale nie, nie zrobiłem tylko teraz do całego, patrzcie. Patrzcie, jak się naprądował i patrzcie, jak prawie spadłem, <laughs> widzicie, widzowie? Naprawdę. Ale dobra. I dobra, kroki widziałem na chwilę, ale o, dalej widzę. Gdzie oni są? Dobra, celuj. Dobra, patrz, skaczmy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pokaż się, może w budynkach jesteś. Przyłapię cię na godzin odcinku, jak jesteś w budynku. Ej, dobra, kroki, kroki. Tak kucnijmy i zobaczmy, czy to jeden, jak coś, bo to, to ich zastrzelimy. Dobra, może chodźmy dalej. Dobra, idziemy dalej. To nie ma wejścia. To chodźmy ze schodki. Patrzymy. Ej, dobra, dwa kroki. Ustawmy się tu.
Dobra, widzowie. I ruszamy. Jak coś. Mm, dobra. Idźmy. Okej, patrzymy. Czy w ogóle coś tu jest? Patrz. Dobra! Nie ma tu nikogo, w ogóle nikt nie wchodzi na moim widoku. Boję się pewnie mojego wilka, mojego skinka, który mam. Bo zdobyłem już. Dawajcie, już idziemy sobie stąd. Żeby strefa nas nie złapała. Dobra, dawajcie, lecimy. Ej, to dalej już dziesięć osób, naprawdę. Dobra. To będzie dobra, to będzie dobry mecz pewnie. Doszło tyle nowych broni. Naprawdę, sezon dla mnie jest bardzo fajny. Jeśli widzowie ocencie sezon dziesięć lub od jeden do dziesięciu. Ocenimy dziesięć. Ale mało osób subskrybuje mojego kanału i daje łapeczki w górę, czyli proszę was, żeby daliście subskrypcję i łapeczki w górę. No. Mało osób mnie subskrybuje, daje, daje mi łapeczki w górę. Tutaj, dobra, patrzmy, gdzie on jest. A, my, gość z medalionem jest w ogóle w innym miejscu. Tam się patrzy, dobra. Zobaczmy, czy kogoś tu widać z krzaków. Właśnie teraz mam nową broń kolejną z Fortnite, taką, taka, która do, przyszła. Właśnie ta, ja z nią celuję. Ja jestem... Dobra, tam jest komputer, ale do komputera nie idziemy, ponieważ musimy przyłapać ludzi na gorącym uczynku. Którzy chcą wygrać, ale to właśnie ja muszę wygrać. Dobra, ile strzałów? Strzały. Ciekawe, czy da się budować ściany. Naprawdę, widzowie, pewnie się nie da. Jak się ma brązowego skinka, to może jakoś się da. Ale do drzewa przekleić. Ej, medalion spadł! Ja się coś zabił go i mam... I medalion sobie leży. To może pójdziemy na medalion. Właśnie. Dobra. Zastrzelaj, strzelmy go. Nie, bo ja nie wiem, gdzie on jest. Chodźmy do krzaka i z niego będziemy celować. Ja lubię krzaki, bo krzaki tak się właśnie chowa i później strzelam, a nie wiem, gdzie kto strzela skąd. Dobra, tam sobie ludzie, chwilę ich pooglądajmy, dobra. Gdzie on jest? On też ma rękaw... też ma te rękawice lodu właśnie, widać. Ale walczę z nim rękawicami lodu, naprawdę. Czemu nikt nie wziął medalionu, naprawdę? Nikt nie chce wziąć medalionu. Może pójdziemy po niego. Pięć osób. Nie no, chyba zdążymy iść po medalion. Dobra, to chodźmy po ten medalion. Tego wilka.
Dobra. Nie wiem, co tu się dzieje, ale gdzie są ludzie? Ej, dobra, widzę ich. Postrzelajmy w tego gościa. Tego, tego. Patrzcie. Dobra, strzel, strzel, traf. Nie no. Macie, celujemy w tamtego. Tamten musi zginąć. Patrz. On był, on co? On był na hita naprawdę? Teraz ten musi zginąć. Teraz ten gość po prostu musi zginąć lub sobie ucieknij. I lub, dobra, idziemy po ten medalion. Przyda nam się to bardzo. Widzowie. Okej, to bierzemy, ale bronię. Medalion. Ło, fajnie. Obszar twojego położenia został. Wydając na wroga sprint. Matko, nie zdążyłem. Ej, dobra. To jak używam sprintu, to jestem po prostu szybszy. A nie. Ej, w ogóle. Nie wiem. W odcinku wypróbujemy ten medalion, widzowie, i przeczytam wam, co on robi. A teraz nie mam... Dobra, finał. I to jest finał. Ten gość został tylko. Łap, łap. Dobra, gin. Gin. On ma ten, on ma, on ma ten kijek. Też mam kijek, dobra, idziemy w niego. Kijkiem, kijkiem, kijkiem. Bum, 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 bum. On też mi daje, zadaje obrażenia, zadaje obrażenia. Tylko kijek, kijek, daj, daj, pokonaj go, pokonaj go. Kijek, kijek, no proszę. Dobra, kijek, kijek, kijek. I królewskie zwycięstwo, mamy to wreszcie. Wygrana dzisiejsza. Widzowie, czyli dobrze. Pamiętajcie, zostawajcie mi subskrypcję i łapeczki w górę. Pa.